Czy ja tutaj nie zostawiłem telefonu? Halo? To mój telefon. Klub Miłośników Zjednoczonej Prawicy, słucham.
A nie, nie, to pomyłka, wykręciłem błędny numer.
Zaraz, zaraz. Po głosie mi się wydaje, mam przyjemność z kierownikiem zespołu doradców Nowogrodzkiej.
A ja rozpoznawam kolegę Fedorowicza, czyli numer jest właściwy. Tylko czemu się podszywacie pod miłośnika Zjednoczonej Prawicy?
Ja jestem założycielem Klubu Miłośników, a pan Fedorowicz stoi tutaj obok. My mamy podobne głosy niestety.
I on mnie słyszy?
Słyszę. Słyszy.
Nie do rozdróżnienia. Wiecie, co się może przydać, gdybyśmy kiedyś zbieraliśmy jakieś taśmy prawdy ze udziałem kolegi Fedorowicza, to wy moglibyście podkradać jego głos.
Ale on też to usłyszał.
To ja chyba spaliłem pomysł. No nic. Przejdę do meritumu. Kolego Fedorowicz, we jakim nastroju się znajdywacie?
Bardzo dobrym.
Tak was zapało i trzyma od poniedziałku?
Tak.
Czyli odpokąd żeście się oficjalnie dowiedzieliście, że ten wasz kandydat wygrał we Rzeszowie?
Tak, ucieszyłem się, nie ja jeden zresztą i ta radość mi nie mija.
Czyli, że akcja, którą wymyśliłem, jest niesłychanie potrzebna.
Przepraszam, że się wtrącam, tu miłośnik. Jaka akcja?
Na masową skalę mamy zamiar przedzwaniać do wszystkich, którzy się cieszą od poniedziałku i rzucać hasło, które im da do myślenia. Uwaga, kolego Fedorowicz, rzucam hasło. Jeden fiołek bukiecika nie czyni.
I co?
Nie zrozumieliście, bo tu trzeba mieć poczucie humoru, wytłumaczę. Fiołek to jest taki kwiatek i to jest aluzja do nazwiska waszego kandydata. Takie dowcipne hasełko to jest.
Ja od razu zrozumiałem ten przekaz. Nie cieszcie się, bo to, że wam tak dobrze poszło w Rzeszowie, to nie znaczy, że wygraliście następne wybory parlamentarne. Dobrze mówię?
Tak jest, tak jest, trzeba je im uświadamiać, że tak łatwo nie pójdzie.
My wiemy, że łatwo nie pójdzie, ale macie teraz świetne samopoczucie. Uwierzyliście, że możecie z nami wygrać, a to jest mechanizm samonapędzający.
Wierzycie w zwycięstwo, na nas patrzycie już jak na pokonanych i to nam się zaczyna udzielać i w efekcie rzeczywiście możemy przegrać. Ja tu nad nim popracuję troszkę, przejdzie mu ten dobry humor. A może ja mógłbym się włączyć w akcję? Ja mam dużo numerów do gorszego sortu. Mam dużo czasu, mógłbym podzwonić. Przyjmiecie mnie?
Ze otwartymi ramionami witam we gronie miłujących ojczyznę.
Ile za połączenie?
3,20 zwykłe, samo haso, 4,50 ze dyskusją, 9,30 jak tamten zacznie rzucać obelgami.
Moja cena 9,90, bo ja mam takich, co jak tylko mnie usłyszą w telefonie, to od razu brzydkie słowa lecą.
9,50, więcej nie dam rady, budżet jest napięty, trole internetowe chcą podwyżek.
9,90.
9,60.
9,80. Nie zejdę poniżej 9,70.
9,60.
9,69. Ja może już panów przeproszę.
9,65.
Tylko bardzo proszę potem o zwrot telefonu i proszę ze swojego raczej dzwonić.